Siemanko, dotarła do mnie paczka niespodzianka. Naprawdę byłem zszokowany, gdy otworzyłem paczkomat. Mówię, kurczę, co to za wielka skrzynia. I wydaje mi się, że w tej paczce znajdzie się także coś dla Was. Tak więc oglądajcie czujnie odcinek. A odcinek jest tylko informacyjny, bo w sumie to nie wiem, czy zasłużyliście na jakiekolwiek prezenty ode mnie. <laughs> No i właściwie od sklepu Allweld, bo to jest paczka od nich. Ponieważ pięknie mnie załatwiliście. Zrobiłem ankietę, mówię, no to wybierzemy sobie w tym tygodniu jakiś jeden temat, który Was interesuje. A tu trzy tematy idą łeb w łeb. Wiertarko-frezarka Zosia, wiertarka Parkside i tokarka. Oczywiście nie jestem w stanie przygotować trzech materiałów wideo naraz, ale za to mam przygotowany materiał o wiertarko-frezarce Zosia. Tak więc z racji na moją wygodę będzie on jako pierwszy opublikowany. Dodatkowo postaram się wrzucić jeszcze odcinek o tym, jak wykonałem pokrętło do wiertarko-frezarki Zosia. Jako taki bonus, żeby nie było, że poszedłem na łatwiznę. No ale wy to pewnie jesteście bardziej ciekawi, co jest w tej paczce. Chyba tak samo jak i ja, bo ja też do końca nie wiem. Właściwie w ogóle nie wiem, bo tak jak mówię, nie spodziewałem się takiej dużej paczki. Że tak powiem, nie takie było zamówienie. Po raz kolejny sklep Allweld niesamowicie zaskoczył mnie zawartością przesyłki. No ja naprawdę ogromnie dziękuję. No w szczególności w waszym imieniu, drodzy widzowie, bo to przecież są rzeczy dla was. Pomyślę, w jaki sposób wam mogę to rozdać. Postaram się to podzielić na jakieś sensowne partie, bo mamy tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Klucze oczkowe z grzechotką, takie strykle traserskie, zestaw wkrętaków, no i spraye antyodpryskowe. No i oczywiście serię wlepek firmowych sklepu Allweld. I w kolejnych odcinkach po prostu wam to rozdam. Weźmiecie sobie, co będziecie chcieli. To widzimy się w odcinku o wiertarko-frezarce Zosia. Tam jeszcze nie będzie tych materiałów, ponieważ ten film już mam zmontowany. Ale nie bójcie się, postaram się jak najszybciej wam te przedmioty rozdać. Trzymajcie się, budujcie jakieś fajne rzeczy, róbcie fajne projekty i na razie.